Moi drodzy, rozpoczął nam się maj, a maj oznacza, że niedługo będę ponownie starszy, mimo że dalej wyglądam na 16-latka, no i że otwiera nam się kolejny miesiąc premier, który trzeba zdecydowanie przejrzeć. Zapraszam zatem do oglądania, oto zestawieniem interesujących, ciekawych premier gier sieciowych, które zostały zapowiedziane na najbliższe majowe tygodnie. Z tej strony Grzegorz, zapraszam do oglądania. Naszą dzisiejszą wędrówkę po grach sieciowych zaczniemy sobie od futurystycznego Population Zero, którego premiera zaplanowana jest na 5 maja 2020. O tym tytule redaktorzy wielokrotnie rozpisywali się na portalu. Mówimy o survivalowej sieciówce z bardzo sandboxowym zacięciem, w której ściera się świat PvP oraz PvE. Dodatkowym aspektem pozostaje pewna cykliczność rozgrywki. Mówimy tutaj o życiu postaci, które trwa dokładnie 168 godzin, czyli 7 dni. Po tym czasie nasza postać zamiera, no i odradza się z osiągnięciami, no i kolejnymi możliwościami na rozwój oraz nagrody za przetrwanie. Ciekawe, chociaż część osób może to zniechęcić. Graficznie tytuł prezentuje się zaskakująco dobrze na gameplayach, które do tej pory zostały zaprezentowane, aczkolwiek po więcej szczegółów należy poczekać do 5 maja na premierę w Early Access. Cena pewnie powyżej kilkudziesięciu dolców. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Następna premiera? No, długo sobie poczekacie, a i tak nie każdemu się spodoba. 21 maja startuje Shadow Arena, czyli Battle Royale w uniwersum znanym z aktualnie najlepiej prosperującej gry opierającej się o grind, czyli Black Desert. Traficie na mapę z innymi graczami i walczycie o przetrwanie. Graficznie Black Desert. Walka, no to również jest kalka z Black Deserta, no i jednocześnie największa zaleta, bowiem PvP w tej formie pozostaje absolutnie efektowne i dynamiczne. Może to być jedna z pierwszych udanych wariacji Battle Royale w klimatach fantasy, o ile Pearl Abyss nie skiepści sprawy. Miecze, magia, wszystko po to, aby zostać zwycięzcą. Z pewnością Shadow Arena pojawi się u nas na kanale, bądźcie czujni, jeżeli jesteście tym tytułem zainteresowani. O dodatkach czy aktualizacjach do gier w ostatnim czasie staram się nie mówić w premierach miesiąca, ale GreyMoor do ESO to dosyć istotne wydarzenie, nawet bardzo i dotykające jednego z najpopularniejszych sieciowych MMORPG-ów. Jest to czwarty duży dodatek dedykowany właśnie online'owym scrollsom, który przeniesie nas do Skyrim. Jednym z istotnych elementów w przypadku tegoż dodatku są antyki, które objawiają się jako prastare przedmioty, a te wyszukamy w świecie, aby następnie wydobywać je z pomocą interesujących minigierek. Nowe zadania, no i przedmioty to także istotna część serwowana w GreyMoor, ażeby poszerzyć linię fabularną. O dodatku z pewnością pojawi się materiał w wykonaniu Zetriga, o tym jestem przekonany, premiera 26 maja.
Was hatred. Driven by rage against those who wronged him, he wandered blind to whatever end,
Ja z kolei tego samego dnia mam plany w Minecrafcie, bo o ile nic się nie zmieni, to właśnie wtedy trafi do nas Minecraft Dungeons, czyli kooperacyjny sieciowy hack and slash oparty o urocze klockowe uniwersum. Gra zrobiła na ogromnej części osób spore wrażenie podczas zeszłorocznego E3.
until at long last the Illager found something
Prezentacja obfitowała w naprawdę fajny, izometryczny gameplay. Trzeba jednocześnie podkreślić, że nie jest to tytuł umożliwiający budowanie, zamiast tego walka, eksterminacja potworów, zbieranie łupów, no i kreowanie swojej własnej klasy, bo nie ma tutaj predefiniowanych bohaterów.
that would change him forever. The Orb of Dominance.
Dla jednych będzie to zabawkowe Diablo, dla innych przyjemna odskocznia od sztampowych, mrocznych i poważnych gier z wyniosłą fabułą. Jedno jest pewne, to może być premiera miesiąca, znając ogólny fanbase Minecrafta.
Corrupted by greed, driven by vengeance, the Arch-Illager made all bow before him.
Osób chętnych na sprawdzenie Dungeon Crawlera w klockowym świecie z pewnością nie zabraknie.
And if they did not bow, they would fall.
I to tak naprawdę wszystko, mówiąc o ciekawych premierach majowych, które wygrzebałem na potrzeby tego odcinka, ale można wspomnieć jeszcze o kilku datach, które być może będą Was w jakiś sposób interesować. 14 maja to moment, gdy mobilna wersja, czyli Blade and Soul Revolution MC, trafi do pewnej grupy odbiorców. Jeżeli jesteście zainteresowani, możecie kombinować właśnie z dostępem do tego projektu. Dalej mamy 22 maja, no i premierę Project Genesis, czyli sieciowej gry PvP opartej o mega kosmiczne uniwersum. Dalej warto również wspomnieć o Ashes of Creation, które podobno planuje w tym miesiącu jakąś alfę. Daty specjalnej nie określono, ma być to maj, a niech będzie, czekamy na świeży napływ gameplayu. Poza tym jest jeszcze jedna rzecz, mianowicie Phantasy Star Online 2 podobno właśnie w tym miesiącu ma pojawić się również na PC-tach, to także jest coś wartego odznaczenia. Jeżeli rzeczywiście Phantasy Star Online 2 na PC-ty wejdzie, to zdecydowanie pobawimy się również na streamach, bądź też w materiałach wideo. To tyle, więc finalizując, oczywiście czekam na wasze komentarze odnośnie tego, jakie wydarzenia lub też nowości zostają wprowadzone do waszych ulubionych MMORPG-ów. Nie zapomnijcie również napisać, jakie macie plany na majowe granie. Łapka w górę, subskrypcja także bardzo istotne. Do usłyszenia. Hej!